Jak ustawić lampę błyskową? Ale pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to ustawić nasz aparat, bo od tego będą zależeć ustawienia naszej lampy błyskowej. No i teraz zapytasz, ale o co chodzi? Ale trzeba pamiętać, że ilość światła, który generuje nasza lampa błyskowa, ma wpływ odległość lampy błyskowej, jej moc, przysłona i I S O. Dlatego te dwa ostatnie parametry mają wpływ właśnie na moc naszej lampy, której potrzebujemy. Najpierw aparat w trybie manualnym, czyli ustawiamy I S O, przysłonę. Czas jest tutaj akurat niewymieniony z tego powodu, że on, jeśli trzymamy się czasu synchronizacji, nie ma wpływu na moc naszej lampy. Dopiero jak wchodzimy w tryby H S S, czyli z krótkimi czasami, dopiero wtedy tak, ale przy zwykłym błyskaniu tutaj, ponieważ większość aparatów ma czas synchronizacji jedną dwusetną, czasem troszkę większe, czasem mniejsze, ale wszystko, wszystkie czasy dłuższe jakby nie mają wpływu tutaj na moc naszej lampy. Ma na to wpływ tylko ta przysłona i I S O. I w przypadku, kiedy otwieramy bardziej przysłonę, czyli ten otwór robi się większy, wpuszczamy więcej światła, więc potrzebujemy mniej mocy lampy. W przypadku, kiedy domykamy, czyli na przykład stosujemy przysłonę F osiem, ten otwór jest bardzo malutki i w tym przypadku potrzebujemy więcej światła, czyli lampa musi błyskać z większą mocą. I tutaj jeśli chodzi o czułość, jest podobnie, czyli jeśli mamy I S O sto, wtedy potrzebujemy więcej światła ze względu na to, więcej mocy, ze względu na to, że matryca jest mniej czuła. W przypadku, kiedy podniesiemy I S O na przykład do I S O czterysta czy I S O osiemset, wtedy tego światła potrzebujemy mniej, bo matryca jest bardziej czuła. Więc jeśli ustawimy sobie na początku te parametry, czyli czas na przykład jedną dwusetną, przysłonę F dwa osiem i załóżmy czułość I S O czterysta, no to w tym przypadku już mamy te parametry zablokowane. I dopiero teraz ustawiamy lampę błyskową i tutaj zazwyczaj jeśli ja stosuję na aparacie, to używam trybu T T L, ze względu na to, że odbijam światło, wtedy automatyka tutaj mierzy dystans, wszystko jakby robi za mnie, ale jeśli mamy warunki stałe, to możemy spokojnie na przykład taki punkt wyjściowy tak po środku jedną trzydziestą drugą mocy, to zastosować jako punkt wyjściowy, ewentualnie troszkę zwiększyć lub, y, zmniejszyć moc i sprawdza się to optymalnie. Trzeba pamiętać, że jeśli mamy lampę na aparacie, no to niestety nie jesteśmy w stanie decydować o dystansie naszej lampy od fotografowanej osoby. Tu mamy taki wpływ dopiero jeśli lampę zdejmiemy z aparatu, czyli mamy dodatkowy wyzwalacz, ale w większości przypadków, jeśli stosujemy lampę błyskową na aparacie, warto zapamiętać, że najpierw ustawiamy aparat i tu polecam zawsze to zrobić z wyłączoną lampą czy z wyłączonym nadajnikiem, czy ustawiamy parametry, które chcemy mieć, uzyskać i dopiero wtedy dodajemy ten błysk. Dzięki temu będzie nam łatwiej zapanować nad tymi ustawieniami, bo jak zaczniemy wszystko zmieniać po troszku, to niestety wtedy efekt będzie odwrotny. Ja najczęściej tak, jeśli pracuję z lampą błyskową, lubię mieć tło lekko niedoświetlone po to, aby główny motyw przyciągał bardziej uwagę. W sytuacji, kiedy chcesz uzyskać efekty bardziej naturalne, tu polecam wtedy ekspozycję ustawić na równo, tak jak widzimy światło zastane i wtedy uzyskamy zdjęcia, gdzie ten flash nie będzie aż tak widoczny. Ja akurat lubię ten efekt, y, lampy błyskowej. Daj znać w komentarzu, czy chcesz zobaczyć więcej tutoriali z lampą błyskową.